Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Hale sportowe i boiska, kryte pływalnie, obiekty lekkoatletyczne i korty tenisowe. Pomagamy je budować, modernizować i wyposażać. Właśnie temu służy program Infrastruktura Sportowa Plus. Do rozdysponowania jest więcej pieniędzy niż przed rokiem.
Będziemy chcieli jak najwięcej rozbudowywać ten projekt. W tej chwili rusza nowa edycja projektu, dzięki któremu będzie można pozyskiwać środki nawet do trzystu tysięcy złotych. Takich środków jeszcze do tej pory nigdy nie było, a w sumie dziesięć milionów. Zapraszamy wszystkie samorządy do aplikowania i myślę, że takich obiektów jak ten tutaj w Strzelcach Wielkich będzie w naszym województwie więcej.
Jak atrakcyjny jest to program, widać na przykładzie powiatu pajęczańskiego. Dzięki pieniądzom z programu Infrastruktura Sportowa Plus w gminie Strzelce Wielkie udało się wybudować stadion sportowy wraz z infrastrukturą lekkoatletyczną. Z kolei w miejscowości Dubidze w gminie Nowa Brzeźnica przy zespole szkolno-przedszkolnym powstało boisko. Z kolei dzięki unijnemu dofinansowaniu przekazanemu przez Urząd Marszałkowski w gminach powiatu pajęczańskiego powstały nowoczesne budynki wykonane w technologii pasywnej, czyli bardziej przyjaznej dla matki natury. W gminie Sulmierzyce wybudowano nowy żłobek. Zużycie energii cieplnej w budynku jest bardzo niskie, a to oczywiście wiąże się z poprawą jakości powietrza w gminie. Z kolei w gminie Rząśnia powstał nowy gminny ośrodek zdrowia. Efekt wykorzystania funduszy europejskich w Łódzkiem sprawdzał marszałek Grzegorz Schreiber. Z powiatu pajęczańskiego przenosimy się do Łowicza, konkretnie na ulicę Stanisławskiego. Właśnie tam stanął książkomat województwa łódzkiego. To fajna i przydatna rzecz. Mieszkańcy mają teraz dostęp do książek o każdej porze dnia i nocy. Nie muszą iść do biblioteki, nie muszą też jechać do innego miasta, by wypożyczyć lub oddać książkę. Książkomaty są już w Pabianicach, Radomsku, Zduńskiej Woli. Z Łowicza jedziemy do Sieradza. Do tamtejszego Centrum Kultury zawitały wojewódzkie Jaracza Wędrówki. Mieszkańcy zobaczyli spektakl Róbmy swoje poświęcony twórczości Wojciecha Młynarskiego. Aktorzy teatru imienia Stefana Jaracza w Łodzi zaprezentowali zarówno niezapomniane piosenki, jak i felietony, z których słynął Młynarski. Oprócz znanych przebojów publiczność usłyszała również bogaty wachlarz utworów poetyckich. Planujesz wycieczkę pociągiem w ferie? Sprawdź ofertę wspólnego biletu samorządowego i podróżuj bez ograniczeń pociągami różnych przewoźników. Wspólny bilet samorządowy to bilet imienny, uprawnia do nieograniczonej liczby przejazdów we wszystkich pociągach uruchamianych przez kilku przewoźników, nie tylko łódzką kolej aglomeracyjną, ale też koleje wielkopolskie czy śląskie. Szczegóły na stronie l k a kropka lodzkie kropka p l.
Mamy dla Państwa bardzo korzystną promocję, a oto szczegóły. Dla nowych i przedłużających umowę abonentów pakiet internetowy sto pięćdziesiąt megabitów na sekundę za połowę ceny abonamentu przez sześć miesięcy. Dla dotychczasowych klientów możliwość negocjacji nowych warunków umowy na internet. Promocja dostępna od pierwszego października, a o szczegółach dowiecie się Państwo w biurze obsługi klienta lub pod numerem telefonu czterdzieści dwa siedemset szesnaście szesnaście dziewięćdziesiąt. Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, mamy wtorek, dwudziestego czwartego stycznia. Aleksandra Gębicka, miło mi Państwa zaprosić na kolejne wydanie programu lokalnego. W niedzielę dwudziestego dziewiątego stycznia odbędzie się trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku zagra ona pod hasłem Chcemy wygrać z Sepsą, gramy dla wszystkich małych i dużych. W sztabach trwają już ostatnie przygotowania do wydarzenia. No to zobaczmy, co się będzie działo w naszym mieście. Już w najbliższy weekend czeka nas sporo atrakcji w ramach trzydziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Oprócz niedzielnej kwesty na ulicach Zgierza zapewniono nam wiele rozrywek. Jak informuje nas szef zgierskiego sztabu, tegoroczny program jest bardzo bogaty, a to wszystko w szczytnym celu.
Staraliśmy się zawsze, żeby to poszło jakby na bogato, żebyście Państwo byli zadowoleni, żebyście mieli dużo różnych bodźców do tego, żeby Was zachęcić do tego finału naszego gorącego, jak to w Zgierzu jest. Piątek. Zaczynamy od piątku, gdzie mamy już mecz koszykówki na hali sportowej Mosir. Zachęcam, będzie tam M K K kontra Zalk, więc naprawdę potężny mecz. Podczas tego meczu będą licytacje, jakieś można nabyć gadżety, ale głównie zachęcam do tego, żebyście zawsze przychodzili i się dobrze bawili, bo o to chodzi w tych, w tych finałach.
Dodatkowo w sobotę w nowej siedzibie Agrafki zorganizowane będą szanty. Już na Allegro można wylicytować rezerwację stolika na to wydarzenie.
Niedziela natomiast jest pełna urozmaiceń. Sztab w tym roku stacjonuje w Starym Młynie i to właśnie tam znajdą Państwo najwięcej rozrywek, takich jak licytacje, wośpowy sklepik czy występy lokalnych artystów.
Od czternastej stawiamy tutaj Państwo na dole, na parterze możecie u nas sobie kupić coś z Siema Shopu. Stawiamy taki nasz Siema Shop zgierski, jak to było już rok temu. Będzie też tutaj loteria i na parterze staram się uruchomić tak zwaną strzelnicę A S G, ale w formie elektronicznej, czyli strzelamy jakby wirtualnie. Bardzo fajna zabawa. Chyba kolega, który nam to robi, przyjaciel naszej grupy, jest to jedna z chyba, w, tutaj nawet bym powiedział chyba w Europie, ale w Polsce na pewno taka strzelnica, jeździ z nią dużo, manufaktura też ją ma, ale my też ją mamy, więc jesteśmy, nie jesteśmy wcale gorsi niż Łódź. Ale tu nie chodzi już o wyścigi. Stara, stawia, postawimy pełną gastronomię. Będziemy starać się jak najbogatszą gastronomię wybudować, czyli obiady, jakieś jedzenie i tak dalej. Więc zapraszam na godzinę czternastą. Powinniśmy już być gotowi. Nie jedzcie obiadu w domu, ale zasilając naszą półkę, postaramy się nakarmić i sprostać waszym wyzwaniom kulinarnym. Ale zobaczymy, co będzie. Może ktoś się już z tym spotkał, ja nie. Oczywiście trzecie piętro, fotobudka trzysta sześćdziesiąt. Czyli możecie wejść, zrobić sobie zawrzutę do puchy, fajne zdjęcie, które gdzieś tam dookoła pewnie krąży, no bo tak mówimy, trzysta sześćdziesiąt, tak mi to mówi.
Fani motoryzacji na pewno się nie zawiodą. W tym roku na krańcówkę przy ulicy Staffa wraca motoorkiestra. Wośpowa taksówka dowiezie Państwa wszędzie na terenie miasta za wrzut do puchy.
Dziewiąta siedemnasta Motorkiestra. Też wydarzenie bardzo oczekiwane przez naszych wolontariuszy, przez naszych tutaj mieszkańców, jak i poza oczywiście Zgierza. Drift Taxi, Parzęczewska Staffa. Myślę, że to miejsce się nie zmieni, dogrywamy wszystko, ale raczej będzie to to. Fajnym wydarzeniem i nowością, jak udało nam się już otworzyć nasze łyżwy zgierskie, to zapraszamy na te łyżwy zgierskie oczywiście do tego, żebyście cały czas jeździli na nich i ten sport uprawiali, bo jest bardzo fajny. A
Warto zajrzeć na wośpowe aukcje na Allegro, bo do wylicytowania jest seans filmowy tylko na wyłączność. I dzień z prezydentem miasta Zgierza. Dokładny harmonogram znajdą Państwo na Facebooku WOŚP Zgierz. Zachęcamy do pomagania i brania udziału w zabawach. Wystarczy chwila nieuwagi i nieszczęśliwy zbieg okoliczności, aby nasz pies zniknął nam z oczu. W takiej sytuacji należy najprędzej podjąć działania mające na celu odnalezienie zguby. Podpowiadamy, co można i należy zrobić, aby nasz pupil wrócił do domu albo chociaż zwiększyć szanse na to. Zdarza się, że pupil podczas naszej nieuwagi postanowi zwiedzić osiedle bez nadzoru. W pierwszej kolejności powinniśmy przeszukać okolice i miejsca, gdzie najczęściej wychodzimy z nim na spacer. Pieski często po krótkim czasie same wracają, ale mimo wszystko warto skontaktować się ze Strażą Miejską.
Spróbujmy oczywiście porozmawiać z sąsiadami, którzy gdzieś mogli widzieć to zwierzę. No i oczywiście jak najszybciej też spróbować zadzwonić do nas, ponieważ te, te zwierzęta trafiają do nas, są zgłaszane jako bez, bezdomne. Bardzo często, jeżeli mieszkaniec zagubił zwierzę, nie zgłasza tego od razu albo nie poszukuje pieska, wychodzi z założenia, że piesek sam wróci.
Do obowiązku właściciela należy dbanie o jego bezpieczeństwo oraz osób wokół, dlatego przypominamy o właściwym pilnowaniu swoich psów i kotów, aby nie opuszczały terenu zamieszkania bez opieki. Nasi czworonożni przyjaciele nie powinni spacerować z nami bez smyczy po ulicach miasta. Niestosowanie się do przepisów podlega karom.
Jeżeli chodzi o brak nadzoru nad zwierzętami, oczywiście kwota jest uzależniona od, od sytuacji, od wykroczenia, jakie zostanie popełnione. Oczywiście jeżeli piesek ucieknie z terenu nieruchomości, tutaj, tutaj ta grzywna jest dużo niższa, ponieważ odpowiada właściciel za prawidłowe ogrodzenie nieruchomości i oczywiście od, od skutków, jakie nastąpiły. Tutaj już może być różnie, może być nie tylko wykroczenie, ale w przypadku dotkliwego pogryzienia może być to i przestępstwo. Wtedy sprawą zajmie się policja.
Pamiętajmy o obowiązku corocznego szczepienia psów i kotów przeciwko wściekliźnie. Według przepisów nie ma zobowiązania do oznakowania podwórka czy mieszkania tabliczkami typu uwaga, groźny pies, lecz jest to dodatkowe zabezpieczenie dla właścicieli podczas wtargnięcia na teren bez zgody i ewentualnego pogryzienia przez psa intruza.
Mieliśmy przypadek, gdzie osoba właśnie weszła na teren takiej posesji, gdzie taka tabliczka była i została pogryziona, ale ta osoba weszła sama, bez zgody właściciela, na własną odpowiedzialność.
Warto pomyśleć o oznakowaniu swojego pupila chipem, co ułatwi znacznie jego znalezienie. Posiadanie zwierząt to duży obowiązek. W końcu pies czy kot staje się członkiem naszej rodziny, dlatego zapewnijmy im godne warunki do życia i poświęcajmy dużo uwagi. Pamięć o poległych podczas powstania styczniowego w Zgierzanach nadal żywa. W sto sześćdziesiątą rocznicę tego wydarzenia władze miasta i mieszkańcy oddali hołd zmarłym leżącym na cmentarzu przy ulicy Piotra Skargi.
Minęło dokładnie sto sześćdziesiąt lat od dnia, kiedy ogłoszono wybuch Powstania Styczniowego, ostatniego wielkiego zrywu ludności zamieszkującej dawną Rzeczpospolitą Obojga Narodów. Tego dnia zgierzanie wraz z władzami miasta zebrały się na starym cmentarzu przy ulicy Piotra Skargi, aby uczcić pamięć tych zgierzan, którzy brali udział w walkach powstańczych. Składano kwiaty oraz znicze na mogiłach poległych, którzy mimo porażki powstania zostali zapamiętani jako bohaterowie.
Szkodliwość azbestu nie ulega wątpliwościom, dlatego kolejny rok władze miasta przypominają o obowiązkowym składaniu formularza o posiadanych wyrobach azbestowych, które mają być usuwane z terenu miasta.
Jak co roku do trzydziestego pierwszego stycznia mieszkańcy Zgierza muszą złożyć formularz informujący o wykorzystywanych wyrobach azbestowych na nieruchomościach osób fizycznych. Taki dokument konieczny jest do złożenia również wtedy, gdy owe wyroby zostały w ubiegłym roku zdemontowane i przekazane do utylizacji. Działania te prowadzone są w ramach programu oczyszczania kraju z azbestu, którego celem jest usunięcie i unieszkodliwienie wyrobów azbestowych do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Działania na rzecz usunięcia azbestu z przestrzeni publicznej mają podłoże prawne, poparte potwierdzonymi badaniami wykazującymi wysoką szkodliwość surowca dla zdrowia ludzi, szczególnie ich dróg oddechowych. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku wprowadzono zakaz produkcji, użytkowania oraz sprzedaży materiałów azbestowych oraz zawierających azbest. W Zgierzu w latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dziesiątym dokonano inwentaryzacji owych materiałów, które od tamtego czasu są usuwane z instalacji oraz urządzeń na terenie miasta.
Za nami już dwunasta edycja Zgierskiej Amatorskiej Ligi Koszykówki. Spotkania rozgrywane w każdy piątek cieszyły się niemałym zainteresowaniem. Mecze były zacięte i jak zawsze pełne sportowej pasji. W ubiegły piątek odbył się mecz finałowy o pierwsze miejsce dwunastej już edycji Zgierskiej Amatorskiej Ligi Koszykówki. Dobra passa sprzyja drużynie Buty nie grają, która już po raz czwarty została liderem rozgrywek. Ale Zalk nie odpoczywa, już za kilka dni zawodnicy zmierzą się z profesjonalistami z M K K Boruta podczas meczu charytatywnego.
Szanowni Państwo, zapraszam serdecznie dwudziestego siódmego stycznia, piątek, o godzinie dziewiętnastej do hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji na wielkie wydarzenie w, w oparciu o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Zapraszamy serdecznie na wielki mecz między gwiazdami Ligi Zalk a drużyną M K K Boruta Zgierz.
To będzie mecz pełen atrakcji, pełen licytacji, będą jubileuszowe, wyjątkowe fanty. Dodatkowo możliwość wylosowania wielu nagród. Szczegóły wszystkie będą na plakacie, na Facebooku. Także zapraszamy wszystkich. dwudziestego siódmego stycznia, dziewiętnasta, Hala Zgierskich Olimpijczyków, Mosir Zgierz.
Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Ja się z Państwem żegnam i miłego popołudnia życzę.